Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Darksiders, tutaj Robin Skateboard, no i zaczynamy tutaj zabawę. Tak, moi drodzy, w ostatnim odcinku, tak jak napisałem, znaczy pod ostatnim odcinkiem, e, przegapiłem ogromną ilość skrzyń, ale teraz pokażę wam w ekwipunku tak. E, mam tysiąc siedemset tych dusz, które są jako pieniądze traktowane, czyli dość dużo, nie kupowałem nic, także zaczniemy od małych zakupów. Zebrałem jedną skrzynię ze zbroją otchłani, nie wiem dokładnie co to jest, jest to, widzicie, fragment wykutej w krwi zbroi otchłani. Zbierz dziesięć, aby skompletować całość. Nie wiem za bardzo o co chodzi, ale no, z-, udało mi się zebrać. E, tutaj niestety nic i odłamek gniewu. To zebraliśmy, widzieliście sami. Tutaj rdzeń, e, gniewu. E, maksymalny, e, g-, no, maksymalny gniew, że tak powiem, nam zwiększy, jak zbierzemy, e, cztery takie od-, odłamki. No niestety tutaj dostałem troszeczkę, ale spokojnie znajdziemy jakąś skrzynkę, nadrobimy. E, I jeszcze chciałbym wam się pochwalić właśnie, że zebrałem jeszcze... O, cóż to jest? A, cień ze skrzydła. Hmm, moje skrzydełka! Dobra, ale nie o to chodziło. E, jeszcze zebrałem właśnie jeden z artefaktów. Artefakt żołnierz. Legion piekieł otrzymały te pradawne emblemanty po rzezi, której dokonały, gdy nastał koniec świata. E, zebrałem ten, e, emblemant właśnie też tam, gdzie trzeba było zebrać chyba te pięćset dusz dla właśnie Vulgrima, który tutaj sobie zaraz wyskoczy. Witaj, zaczniemy od małych zakupów z Vulgrimem. Witaj, witaj, dzień dobry. Więc tak, możemy od razu sprzedać artefakt. Artefakty są praktycznie tylko po to, żeby je właśnie sprzedać. Plus pięćset, wow. Super, no i mamy dwa tysiące dwieście na zakupy. Mistrz broni, zwiększa obrażenia zadawane bronią. Nie, dobra, zobaczymy co ma jej... O, możemy kupić wszystko praktycznie. Coś jeszcze niżej jest? No co wy? <gasps> O mój Boże, to jeszcze niżej są jakieś spele. Mmm, to lubię. Czekajcie, a shift, co dalej? Kosa. Samoczyste ataki zakrzywionym ostrzem kosą nie zostająca zastępy wrogów. Jestem ciekaw, co to jest ta kosa. To jest broń ogólnie jakaś dodatkowa prawdopodobnie. Jestem ciekaw, czy to można tylko kupić, czy znaleźć również. Okej, kamienna skóra. Ciało wojny zostaje utwardzone, dzięki czemu utrzymuje on mniej obrażeń i skutecznie atakuje. To ciekawe. Okej, pochodnia niedostępna i cierpienie niestety też niedostępne. Okej. Może weźmy sobie jakieś na razie tutaj z miecza, ponieważ tutaj widzicie, możemy kosę wykupić, ale zobaczmy sobie najpierw tutaj różne. Piła tarczowa, wielokrotny obrotowy atak z powietrza. <clears throat> To coś właśnie, jakby to co chyba mamy już. Harpun? Nie, nie mam niektórych z tych. Chwila, pędzący meteoryt, wow, jakieś tutaj w ogóle są... O! Daje wojnie możliwość wykonania ślizgów z powietrza. To może być bardzo fajne. Okej, jestem ciekaw jakie... Chyba e, cięcie z dołu zwiększa zasięg tego ataku. Aha, dobra, bo to już mamy. Druzgocący zamach mieczem. Nie wiem sam co wybrać, moi drodzy, w sumie. Trąba powietrzna. Klik, przerwa, klik. Seria wielu cięć. To wydaje się super. I było bardzo drogie, ale sz-, jak szaleć to szaleć. Klinga demona. Potężne cięcie. A, to chyba to możemy kupić, bo to ostatnio już kupowałem.
Okej, cięcie obrotowe, sto osiemdziesiąt stopni. To może być całkiem spoko. Wsad do tyłu, okej. A co tu mamy jeszcze? Harpun mamy. Piła tarczowa, czy ja tego nie mam? W ogóle nie wiem, o co chodzi tutaj poziom jeden. Chyba że już to mam, albo i nie. W sumie nie wiem. Pędzący meteoryt, hmm. Tylko dwieście. Więc może weźmy sobie harpun. Eee, przebija wrogów na wylot. Okej, weźmy harpun i weźmy sobie jeszcze druzgocący zamach mieczem. Hmm. Czy coś jeszcze? Dobra, i weźmy sobie jeszcze ten pędzący meteoryt. Jak widzicie, zrobiłem super duże zakupy aktualnie. Więc dobra, nawet nie wiem, jakie mam kombosy teraz dostępne za bardzo. A właśnie, ten atak, znaczy w powietrzu. A, to jest taki króciutki tylko, szkoda niestety. Okej, o! Dobra, trochę dostałem, nie powiem. Okej, ja sobie tego od razu przetnę tutaj, może życie z niego wydropi. O, na to liczyłem. Dobra, tutaj na dół jest jakieś zejście. Zobaczmy, co tu jest. Jest jakiś artefakt, okej, to fajne. O, ale mamy również zombie, które zgniotę, tylko po to, aby zyskać trochę życia. Oj, mamy cwaniaka. Mam nadzieję, że uda się go wyprowadzić na zewnątrz. O, cholera jasna, dostałem. Niestety. Okej, uda się go wyprowadzić na, na szczęście na zewnątrz. Okej, ja teraz będę musiał się rozgrzać znowuż. O! Dobra, czyli to jest ten taki jeden z ciosów. O, chciałem tego złapać akurat. Dobra, żeby odzyskać życie, najlepiej właśnie rozgniatać. Cześć, cwaniaczku. Posiekamy. O, cholera, nie zrobiłem. A, fuck. To na alcie mi trochę przeszkadza, że jest. Niestety tak, kurde, trochę głupio to jest zrobione, ale okej. O, cholera, no i wybuchnął. Ale dobrze, dużo, dużo życia odzyskamy i mamy już właśnie kolejny artefakt, który będziemy mogli spokojnie sprzedać. Cóż to za artefakt teraz? Hmm. Artefakt żołnierz. Yy, piekieł otrzymane z prawne elementy porzeźni. No to już mieliśmy taki. No szkoda niestety. Okej, możemy go dać. No trochę szkoda, że krótki jest ten atak. O, po podwójnym skoku wygląda wiele efektywniej i efektowniej w sumie. Chociaż nie wiem w sumie sam. Dobra, możemy pójść go dać, albo dobra, mniejsza z tym, później go sprzedamy. Teraz rozejrzymy się po tym terenie, bo w sumie tutaj się nie rozglądałem ostatnio. Tutaj był kostek. Ostatnio wyskoczył na z grobu. O, tu kolejny. Dobra, to co? Zróbmy małą rzeź. Jestem ciekaw właśnie... O! Coś mi wydropiło. Aha, pieniążki oczywiście. Jestem ciekaw jakie... Chwila, bo ja sobie kupiłem jakieś w ogóle te... Jakieś yy, ruchy, a nawet ich nie wiem jak używać za bardzo. Zaraz będę musiał poczytać. Chwila, jakąś piłę, znaczy... O, to kupiłem chyba. Że po jakiejś tam przerwie ruch. Wow, gazeta w ogóle. O, mamy tego cwaniaka. Chwila, ja bym go się złapał. O właśnie. Fajnie, że można po prostu złapać i przebić mieczem. No i na szczęście życie odzyskujemy. Dobra, tylko teraz... Aha, mamy udać się w tamtą stronę, więc idę idealnie. No i kolejne kostki, niestety do zabicia. O, i udało mi się machnąć tego ptaka, nawet nie jednego, dzięki czemu odzyskam dużo zdrowia.
Hmm, jeszcze jeden ptak tu latał, ale niestety się chyba nie uda go teraz dorwać. Chociaż, czekajcie. A, chyba nie. Okej. Jeszcze tylko kostka tu załatwię. Wow, wow, dostałem od kostka, no nie. Okej, tu łapiemy. Podbicie, walnięcie, po robocie. Okej, jeszcze tutaj rozgnieciemy tą, nie wiem, kobietę, rzekłbym. Dobra, mamy tutaj kolejnych cwaniaczków. Jezu! Wezmę aż auto, chodź tutaj. O, nie chciałem w tamtego celować, chciałem tutaj w tego przed nami. Cwaniaczka. O, on pilnuje skrzynki z życiem. No, chwila, ja chciałem w tego. Okej. Może auto? Jeszcze jedno? A masz! <laughs> Jeszcze raz bym wziął. O, to było dobre, to było całkiem sprytne. O, a uciekaj, wojna. Nie chcę zginąć. E, tutaj, na samym starcie. Chociaż zginąć myślę, że na poziomie łatwym jest dość ciężko. O, a ten już wybuchnął. Hmm, całkiem szybko. Wybuchu wybuchnął, matko. Okej, mamy skrzyneczkę z życiem, na szczęście. W końcu będę miał pełne życie. Uff, to mi się przyda na pewno. Jest, pięknie, całe życie. Dobra. Hmm, tak myślę, żeby rozejrzeć się troszeczkę. Wiecie co? Rozglądanie się w tej grze to jest naprawdę dobra inwestycja. Ponieważ sami widzieliście, ostatnio przegapiłem dużo skrzynek. To co, udajmy się może jeszcze troszeczkę w tamtą stronę. Zobaczmy, co ten cmentarz jeszcze przed nami kryje. Tutaj wykończę od razu sobie kostka. E, jednego z drugim. O, właśnie z tego meteorytu użyłem. Czy jak to tam się nazywało ładnie. O cholera, i zaatakował mnie ten jeden z... Właśnie nie wiem, co to są, to są wampiry prawdopodobnie jakieś. No to sobie przetniemy go na pół i atak od razu z powietrza na kostka. Na pół też przetniemy. Okej, no. Ja tutaj trochę lamię, niestety. Nie jestem zbyt dobry jeszcze w tą grę, ale spokojnie, wszystko z czasem. Muszę się nauczyć właśnie ogarniać jeszcze niektóre ataki i tak dalej. Dobra, widzę, że tutaj możemy trochę przejść. Jestem ciekaw, co tam znajdziemy. O ile coś znajdziemy w ogóle. Dobra, ja widzę, że te tereny są tutaj strasznie rozległe, rzekłbym nawet. Bardzo. O, tutaj za murem widzę, że mamy paru cwaniaczków kolejnych. Dobra, ja sobie złapę. Daj mi tutaj życia, bo ostatnio chyba straciłem trochę, chociaż nie. Okej. A, dobra, szkielety to sobie będę zabijał. Tych ludzi po prostu będę omijał. A, bo to jest taki atak mieczem, dobra. O, w ogóle za mną się zrespił ten palący się cwaniaczek. Nie wiem, dlaczego go wcześniej założyłem. Okej, no to pyk. Fajnie, bo z nich dużo leci. Chodź tutaj, mistrzu. O, cholera, wojna, sorry. To mój błąd był akurat teraz. Nie zdążyłem zrobić uniku. Ło, niebezpiecznie. Ło, i znowu. Dobra. Teraz się postaram go zabić. Chyba jeszcze nie. Mało co? Chyba teraz się uda. W ogóle, bo one tutaj strasznie dużo ich się respi, tych potworów. Jak widzicie, kostków się mi tu... Trzy kolejne kostki się zrespiły do kolekcji. O! Wow, wow! Co to było? Kozackie! Nie wiedziałem, że mogę przedłużyć tego kombosa. Jak widzicie, patrzcie, co się dzieje teraz. Jeb, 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 jeb. I jeszcze troszeczkę. Dobra, a teraz mi jakieś kamienie zblokowało niestety. Tutaj tego jednego z kostków również. A spoko, spoko. Dobra, więc to tak.
I jeszcze. Cyk, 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 cyk. I siekamy wszystko. Kurde, jestem ciekaw, co ta kosa robi. Chyba sobie uzbieram na kosę. Możecie mi poradzić, ludziska, czy warto na kosę zebrać? Okej, nie wiem co z tym kostkiem, bo cholera, cwaniak się ściął. O, dobra, spadł już na ziemię. Musicie mi polecić, czy kosa jest dobrym rozwiązaniem. Kurde. E, mam nadzieję, że tutaj też się gdzieś nie... O, chwila, czy ja mogę podnieść ten miecz? Chyba jednak nie, ale fajnie wygląda całkiem. Okej. Tam jest jeszcze jeden wybuchający koleś. I jest jakieś przejście. W ogóle jeja, ile tutaj jest rzeczy do odkrycia, matko. O, jest skrzynka z na szczęście tymi. Yy, ze złotem, znaczy no ze złotem, z po prostu yy, pieniążkami. O, ciężko to nazwać złotem. Chyba będę po prostu mówił na to duszę i tyle. Ała, dostałem to dwa razy. Teraz dostałem przez swoją znowu nieuwagę. Ach, no i znowu. No nic. No i czego się śmiejesz, cwaniaczku? Zaraz ci tutaj nasiekam. To zobaczysz, czy zobaczymy, czy jesteś taki mocny. No. W sumie mogłem w auto rzucić w niego i by się skończyło. Ała, znowu dostałem. Dobra, rozgniotę sobie człowieka. Nie, nie wybuchaj, nie wybuchaj. Bynajmniej nie przy mnie. Okej, kolejne kostki do posiekania. Muszę się nauczyć, muszę sprawdzić kombosy i tyle. Ale fajnie, że tutaj sobie się respią te potworki. I nigdy nie będziemy, że tak powiem, samotni, że zawsze znajdziemy jakiegoś przeciwnika, którego będziemy mogli posiekać sobie. Chociaż to też trochę zmienia... O, a tu, tu coś było? Czyżby jakieś Vulgrima kolejne posłanie? Wiecie co? Chociaż nie, bo widzicie, wystaje tutaj taki... Taki jakby kawałek ziemi. Co z tym zrobić? Czekajcie, może auto? Byśmy rzucili w ten kawałek? Nie, to nic w ogóle, jak to auto poleciało. Hm. Nie wiem, nie znam się za dobrze jeszcze na tej grze i nie wiem, co oznaczają te takie kółeczka. Okej, ludziska, to coś. Śmigamy sobie teraz. Jak widzicie tam... O, kolejny kostek, cholera. Mogłem tędy nie iść. Niepotrzebnie w sumie tutaj, ale dobrze, pofarmimy troszeczkę, będziemy mieli na kosę, którą chcę uzbierać. Ja tutaj sobie tak, wiecie, zamulam, szczerze powiedziawszy, bo jest wieczór. Chciałem nagrać tutaj oczywiście Darksidersa, pięknie, yeah. Dobra, trzeba się wziąć do roboty. Siekam jeszcze te kostki i idę. Nie będę tutaj zabijał wszystkiego, co się rusza, bo to nie ma sensu praktycznie. Ale widzicie, że z nich le- lecą pieniążki całkiem, więc okej. Pyk, pięknie. Dobra, lecimy w stronę światła. Yeah, znaczy tam biegnę po prostu, gdzie mam biec. Tam widzicie na wprost idealnie mamy. Niestety tylko jedną skrzyneczkę znalazłem, szukając tutaj, ale jedna skrzynka to zawsze coś. Mam nadzieję, że zbieram tysiąc złota jeszcze w tym odcinku i będziemy mogli zobaczyć, cóż to te kosy pod sam koniec. Także zapraszam do oglądania, nie przewijajcie, oglądajcie. Okej, ja zbieram sobie teraz trochę z, właśnie z nich tutaj. Och, aż dwa się zebrały. No nic, myślę, że mogę poświęcić dla was czas aktualnie. Póki co. Póki jeszcze możemy sobie na to pozwolić. A może właśnie jakąś kamerkę zmienimy, co? Nie ma co tutaj się... Dobra, finisher, zobaczymy jak wygląda.
Wow! A, bo i to ten atak fajny wykonałem właśnie przed chwilą. Którego się nauczyłem, a oczywiście nie zapomniałem. Dobra, biegniemy tędy. O, jest kolejne przejście, tutaj stworzone z tego golema, czy czymkolwiek to było. W ogóle te golemy znaleźliśmy na samym... O, tu coś mi się wydaje, że mamy jakieś tajne przejście. Wojna, skacz na dół. Pyk. Ale walnął fajnie, dobra. Cóż my tu mamy? Przejdę sobie oczywiście tędy, ponieważ warto na pewno. Okej, mamy zombie. O, i tam mamy... Wow, co to jest? A, skrzydełka, no wiadomo. Oj, skrzyneczka. Właśnie dobrze, że chodzę sobie tutaj po takich miejscach. Dobra, co? Trochę kamery, że tak powiem, filmowej znowuż zapodam wam. Ała. Dostałem od któregoś cwaniaczka. A co? Dobra, i na tego bym chciał... O właśnie, ten atak fajny wykorzystać. Nie więcej. I pyk, podrzucenie. Mogę, mogę w sumie używać tych żółtych dusz, bo kurde, rzadko kiedy, jakoś nie wiem. Niewygodne są te trochę skróty. Okej, sześćset pięćdziesiąt prawie. No to co, lecimy do góry. I co tutaj znajdziemy? Hmm, zarośnięte miejsce jakieś. Oj, kolejny demon, cholera jasna. Ło, było blisko. Okej, tego rozgniotę, żeby sobie zyskać trochę z H P. Nie, te demony nie są trudne, tylko trzeba dobrze uniki robić. O, właśnie teraz dostałem niestety. Wow, było blisko. Kurde, tylko jak go... Nie ma takiego. Tak, bo on ma taki podwójny atak czasami. Wow, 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 wow. Nie rozpędzaj się. Najgorsze są te wybuchy. O, właśnie teraz. Dobrze, że mam ten odskok, ale niestety teraz się nie udało. Okej, i to jest chyba kolejna część z gniewu. Tak, odłamek gniewu, kolejny. Już mamy dwa odłamki, więc jeszcze... Nie, no, mówię wam, to jest Devil May Cry połączenie z God of War. No normalnie te odłamki i to wszystko się tak kojarzy. Okej, a tutaj mamy... Niestety chyba nie przejdziemy tam na górę, ponieważ tutaj byśmy potrzebowali e, jakiejś broni chyba specjalnej, tak mi się wydaje. Chociaż nie, niestety, nie uda się. Nie, nie ma szans. Byśmy musieli użyć właśnie albo jakiejś broni, albo chyba czegoś, chociaż nie wiem zresztą sam. No nic, pójdziemy tam kiedyś indziej, jeśli jeszcze tutaj wylądujemy. Po prostu jak zdobędziemy to, to coś, co, czym można się dostać. Dobra, wyłazimy na zewnątrz i lecimy teraz szybciutko tutaj, dalej. Jestem ciekaw, co nas czeka za tą bramą. Chyba dwa razy trzeba. Tak. Okej, otwiera się nam przejście.
I have come for the Destroyer.
My brother spoke of your coming, but a powerful curse holds me now.
O, w matku.
I cannot help you.
No jak to nie?
Any curse can be broken.
Yes, perhaps.
These servants of the Destroyer walk unseen within the realm of shadow.
No.
By their blood we are bound. By their blood shall we be free.
Mhm.
I can no longer move within the Shadow Realm. Much of my power has left me.
O kurde.
You need not enter it. I will grant you the power to see into the accursed realm for a time. But to what end? What hope have we now against the Destroyer's foul sorcery?
Hope will not bring you freedom.
Yeah.
Okej, więc dostaniemy chyba jakąś moc za chwilę. No właśnie teraz. Cóż się dzieje? Okej, nasze oczy zmieniają się na kolor pomarańczowy. Matko boska. Co się stało? Okej. Wytrop te cienie, zabij je wszystkie. To nie może być aż takie trudne. Okej, zgaduję, że tam, gdzie właśnie jest pokazany taki wielki Nocturne, schowaj się już, nie chcemy cię tu oglądać. Musimy zabić jakieś właśnie potwory. A, to są te bramy, no przecież. Czyli już wiadomo, do czego były potrzebne. To nie były żadne kryjówki. Okej, więc co? Muszę to wejść? Okej. Cóż się stanie? Okej, czyli to będą jakieś bossy albo coś takiego. No dobra, mamy tutaj gromady ludzi, już widzę, których trzeba będzie pokonać, znając życie. Mhm. Dobra, czyli to będzie walka z różnymi przeciwnikami. O ile dobrze widzę. No, ha, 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 bardzo śmieszne. No i mamy gromady po prostu ludziksów. Okej, błyskawiczne starcie. Przed upływem czasu zabić czterystu wrogów. Z czasu, którego nie wykorzystasz, czeka nagroda w postaci dodatkowych dusz. Wow! Czyli arena typowa. Okej. O cholera! Aha, dobra, mamy taki dość duży czas, więc spoko. Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie! Dobra, trzeba ich wziąć ten. Zlurować, bo mam pomysł. No. Okej, to było całkiem okej. Tylko teraz najgorsze, że oni tak odlatują troszeczkę. I uciekają ode mnie, jak widzicie sami. Trochę niedobrze. Okej, szybciej, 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 bo czasu coraz mniej, a chciałbym dostać jak największego bonusa. Ten atak chyba jest najlepszy w tym momencie, nie? Tak mi się wydaje, że jest najbardziej A O E w tym wypadku. O nie, i kolejni przeciwnicy. Nie spodziewałem się tego. A, finisher, uda się? Dobra, finisher. Okej, czyli czterystu przeciwników obojętnie jakich, czyli będą oni mi się respić. To najpierw zabić najlepiej tych małych. O właśnie, ludzi. Powiedzmy, znaczy powiedzmy ludzi, bo to nie są ludzie. Okej, i jeszcze po tych dwóch cwaniaczkach. Okej, finisher? Nie, niestety nie. O, kolejni się zespili, no nic, dobra. Powinno, powinno się udać, jakkolwiek.
Dobra, dajcie, pozwólcie, że ja się skupię na walce, okej? Nie będę chwilą nic mówił. Zobaczymy, jakie kombosy da się tu wytrzaskać. Fuck, nie o to chodziło. Okej, czterdzieści, to wystarczy? Dobrze, udało się na szczęście. Wystarczyło bić tych słabszych po prostu. Mam nadzieję, że zebrałem dość dużo dusz. No, niestety mały bonus, okej. Ale udało się przejść tego pierwszego jakby bossa. Nie, w sumie wiecie co? Bardzo fajnie. O, jakaś skrzyneczka jedna i druga wyjechała. Dobra, poproszę o przejście.
I always knew you had it in you.
Dzięki, Nocturne. Ale możesz już się schować do rękawicy i pozwolić nam przejść. A, wystarczyło sieknąć? A, parę razy zgaduję. O, ja, ja. Okej, brama została zniszczona. Ja oczywiście zabieram to, co moje. Jedna skrzyneczka, a tam druga. Pewnie to odnawia nam ten gniew. Aha, czyli mogłem po prostu wykorzystać co trzeba i tyle. No to lecimy. Dobra, pierwsza brama zamknięta. Pozostały jeszcze trzy. Hmm. No dobra, to jeszcze machnijmy sobie jedną w tym odcinku. No, przepraszam was za to moje zamulenie dzisiejsze. Niestety poniedziałek to zły dzień do nagrywania zawsze. Ja mam problem z poniedziałkami. Nic mi nie pomaga. Przepraszam was, mam nadzieję, że i tak odcinek wam się spodoba, ponieważ mi się naprawdę bardzo przyjemnie gra w tą grę. Chciałbym przeprowadzić całą serię. Mam nadzieję, że docenicie to, ale niestety poniedziałek. Postaram się, żeby następne odcinki były coraz lepsze. Ach, niestety, tak to czasem bywa, że człowiek zmęczony jest po szkole, dzisiaj wyjątkowo niestety. Zamknijmy kolejną bramę, tą, którą już znaleźliśmy. Następne dwie zostawię na kolejny odcinek. Więc co, zobaczmy, co tym razem nas czeka w tej bramie. Ja się napiję coli trochę. <clears throat> Okej. Cóż my tu mamy? Widzę, że jedno, jedno się świeci, drugie zamknięte, okej, a więc o co chodzi teraz? Kolejne wyzwanie. Zobaczmy, co tym razem przygotowała dla nas gra. W sumie wiecie co? Powiem wam, że jeśli potem rozwinę już większość kombosów i tak dalej, to naprawdę będzie przyjemnie się grało. Zatruty. Zabij pięćdziesięciu wrogów, zanim wyczerpią się siły ży życiowe zatrutego wojny. Za zdrowie, które ci pozostanie, czeka nagroda. Hmm, dobrze, ale ja nie zacząłem z pełnym zdrowiem chyba niestety. Więc mamy pokonać pięćdziesięciu przeciwników, zanim zginiemy. Coś w tym stylu. Mam nadzieję, że nie będę tracił dużo życia. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Okej. Dobrze, że ich jest dużo. O, mamy ewentualnie jak coś to skrzynkę, która nam wspomoże tutaj nas. Dawajcie życie, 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 życie. Dajcie, daj jeszcze trochę. Okej. Muszę trzymać poziom życia na jak najwyższym właśnie poziomie, nie wiem jak to nazwać. O, dobrze, wyszły te słabsze potwory.
Na szczęście. Tylko że one właśnie mają te ataki takie strasznie wręcz zamaszyste, bym powiedział. Znaczy są nie, nieprzewidywalne wręcz. O. Dobra, oczywiście ja sobie tutaj zbieram wszystkich. Dobra, mamy jeszcze tutaj parę. Nie, akurat go rozgniatać nie chciałem, ale tego chciałem machnąć. Tak, jak widzicie, przeciwnicy cofają się przy, przy ataku, przy finisherze. Kurde, dostaję i to ostro. To nie podoba mi się wcale. Chyba użyję jednej z tutaj skrzyń. Tak, i przy interakcji w sumie jakiejkolwiek nasze e, przeciwnicy przestają atakować. Widzicie, widzieliście przed chwilą nawet sami chyba. Okej. A co, co tam za skrzynie? Aha, możemy używać tej e, jakby energii. Kurde, nie, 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 z capslockiem. Okej. Ale to ma moc mimo wszystko. Zapomniałem, że to z capslockiem. Cholercia. Okej, wojna, musimy się pospieszyć, ponieważ nas tu wykańcza czas. Okej, mamy dużo przeciwników. Kolejny raz. Okej. Wow, to naprawdę zadaje olbrzymie obrażenia. Okej, otwieramy kolejną skrzynię, ponieważ teraz już nie mogę użyć tego. Eee, I mam coraz mniej życia, nie chciałbym tutaj nikogo popędzać. Okej. Chyba jednak to jest najlepsze, żeby to użyć. Okej. O, pięćdziesięciu przeciwników! Szlak! Nie zauważyłem tego. Ten cwaniak chciał mnie trafić. Okej, więc coraz mniej życia. Niedobrze, bardzo niedobrze. Okej, wszyscy na finisherze pokonani. Super. O, fuck, wyszedł ten jeden wielki cwaniak. Użyłem życie, fuck, zużyłem potiona. Ja nie chciałem tego robić. A, bo wyszedł jakiś... O kurde, wyszedł jakiś większy cwaniak. Niestety zużyłem potionka sobie, no ale to w sumie może nawet lepiej. A, zawsze to trochę życia więcej. Okej, finisher, no i widzicie, nic mi się nie stało. Mimo że zostałem zaatakowany. Okej, postaram się teraz wykończyć ich tutaj. Dobra, nie mam tego, więc wezmę sobie. Najgorzej to jest ustawione na caps locku, tak mi się to nie podoba. Okej. Szybko, finisher! Okej. I nie dostałem obrażeń, jak widzicie. No, no, nie, dopiero później, cholera. No, kurde, zablokowali mnie teraz w ścianie. O, ale ten demon jest okropny. No i jak dostaję? No nie, ja chciałem tutaj... Jest skrzynka z życiem? Kurde, zamknięta. O, chociaż tu jest następna, dobrze. Więc dostaniemy duży bonus jednakowoż, już się bałem, że...
No, wywalaj, demonie. Finisher, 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 finisher! Okej. Na pełnym życiu skończyłem na szczęście. No niemalże. <laughs> Jednak ciachnął mnie koniec. To ja musiałem się skupić trochę na walce, dlatego no, dostaliśmy dość duży bonus. tysiąc pięćset sztuk. Super, to jeszcze skoczymy kupić kosę w tym odcinku i będzie super. Mm. Okej, ta brama tutaj.
I always knew you had it in you.
Dziękuję, Nocturnie. Miło mi, że wierzysz w swojego pana. O ile mogę cię tak nazywać, ja go nazywam Nocturne. Po prostu mi się kojarzy z postacią taką i tyle. A na pewno inaczej, to jest po prostu ten, ten, który ma nas tutaj sprawdzać przed tym wszystkim. Dobra, wchodzimy i jesteśmy już z powrotem w świecie. Chodźmy do naszego kupca, który znajduje się tutaj. Mam nadzieję, że, że jest tutaj w tym świecie, chociaż może to jest ten świat, który, w którym on nie obsługuje <laughs> klientów swoich. Zaraz się zresztą okaże. Wulgrimie, czy się... Tak! Ty jesteś wszędzie. To mnie, to mnie cieszy. Kupmy zatem... E, chwila, nie. E, kontrol. Kosa.
Old Vulgrim's got something new for you.
Reaper! Odblokowano osiągnięcie. Zamaszyste ataki zakrzywionym ostrzem. Okej. Teraz jak to? Lewy alt i...
Please take your time.
Prawym! O, to od razu przetestujmy ją. Prawym się atakuje, tak?
What would you ask of this
Ło, koks! Wow, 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 wow. Okej. To jest pierwszy z ataków praktycznie. No, nieźle! To mi się podoba. Wow, kurde, Jezus, piękne. Piękne, piękne, piękne. E, może po moim głosie tego nie słychać, ale naprawdę cieszę się niesamowicie, że kupiłem tą kosę właśnie w tym momencie. To jest dobre. Idealne, jeśli mamy wokół siebie przeciwników, których chcielibyśmy odepchnąć, tudzież coś im zrobić złego. Dobra, ludziska. Wow, fajnie, zdobyliśmy kosę, która jest, jak widzicie, kolejną bronią. Zobaczymy, jak działa na auto. Posiekane. Yeah, pięknie, o to chodzi. Dobra, ludziska, w następnym odcinku przetestujemy kosę na arenie, która będzie czekała nas tutaj. Mamy dwa artefakty do sprzedania. A nie, dobra, mamy jeden do sprzedania, bo jeden już sprzedaliśmy. Więc co, ja się zapisuję i się z wami żegnam. Dzięki, że obejrzeliście cały ten odcineczek. Dobra, tutaj zapis poproszę na pierwszym slocie. No i do usłyszenia. Super się udało, mamy kosę naszą. Czekajcie, cofnę. Tak, jest kosa, ona również leveluje, więc spoko, trzeba będzie trochę jej poużywać. No dobra, to ludziska, dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, pa pa!